W piątkowy wieczór lodowisko w Spodku przeżywało istne oblężenie. Kibice szczelnie wypełnili trybuny, by na własnej skórze doświadczyć radości z długo oczekiwanego powrotu na hokejowe salony, a to za sprawą awansu katowickiej drużyny H C G K S Katowice do Ekstraligi hokeja. Zanim jednak przyszedł czas na fetowanie sukcesu, na lód wyjechali zawodnicy H C G K S Katowice i S M S jeden P Z H L. W momencie, gdy zabrzmiała syrena kończąca spotkanie, na trybunach zapłonęły race, a na tafle poleciały serpentyny i konfetti. Rozpoczęło się świętowanie.
Ja jestem dzisiaj przeszczęśliwy. Ja jestem wielkim kibicem sportu, e, hokeja. E, Bardzo mnie cieszy, że kolejna śląska drużyna e, będzie w, w, w Ekstralidze, w P L H, w Polskiej Lidze Hokejowej. Wspaniały dzień, proszę słychać, jakie jest zapotrzebowanie tutaj na Śląsku i w Katowicach. W Katowicach nie przeczę dla mojego kochanego G K S-u, bo moja krew jest żółto-zielono-czarna.
Na lodowisku pojawili się najważniejsi goście z marszałkiem województwa śląskiego Adamem Matusiewiczem oraz prezydentem miasta Katowice Piotrem Uszokiem na czele. Piłkarze i sztab szkoleniowy piłkarskiej Gieksy utworzyli szpaler, przez który kolejno wywoływani wracali na tafle zawodnicy, a za nimi trenerzy i działacze.
Bardzo się wszyscy chłopacy z tego i działacze cieszymy. No i co powiedzieć, cel, cel był zdobyty, no i za chwilę się będę czas przygotować na następny sezon. Bardzo dziękujemy kibicom, wspaniali są i zapraszamy ich na następny sezon, kiedy będzie Ekstraklasa.
Ten sezon był trudny?
Bola to pierwsza liga, na pewno, na pewno Ekstraklasa będzie wymagać dużo, dużo więcej wysiłku jako pierwsza liga, ale no, co będzie, ukaże czas.
Myślicie, że w Ekstraklasie będzie szansa powalczyć o coś więcej?
Ja powiem tak, jak to będzie, to gracze w ogóle teraz jeszcze nie, nie wiemy. No bardzo powiem za siebie, że G K S Katowice si zaslu-, zasłużia Ekstraklasu, czy to jest w hokeji, czy to jest w piłce nożnej, czy to jest w innym sporcie indywidualnym. Także na pewno ci gracze, co tu będą na następny sezon, się będą starać, aby miasto mało ekstraklasu w hokeju, a miało z tego radość.
Marszałek województwa wręczył zwycięzcom puchar.
Jak najbliższego miejsca i za niedługo już mistrza Polski. Wszystkiego najlepszego. To jest replika Pucharu Stanleya. Puchar Stanleya to jest puchar zdobywany przez najlepszych hokeistów na świecie w lidze N H L. My to traktujemy symbolicznie jako początek wielkiej drogi na same szczyty G K S.
Teraz spotkamy się w Ekstraklasie i miejmy nadzieję, że będziemy dalej wygrywać mecze, jak wygrywaliśmy.
Co zadecydowało, że ten sezon okazał się kluczowy, tak ważny i przełomowy?
A złożyło się na to wiele, wiele kwestii. No, na pewno trzeba wspomnieć o zaangażowaniu e, kilku panów z, e, z wyższych szczebli. E, kolejna sprawa są pieniążki, wiadomo, które pozwoliły ściągnąć zawodników, którzy, którzy po prostu no, dali radę awansować. W środku sezonu już, już, już wiedzieliśmy o tym, że, że powinniśmy awansować i że awansujemy. Kwestia była czasu kiedy. Na pewno powalczymy w środku tabeli. Nie wiadomo też, jak będzie się kształtować w przyszłym sezonie e, liga, ile będzie drużyn. E, przed nami są wybory w P Z H L-u, także, także jest przed nami wiele, wiele niewiadomych.
Trzymamy kciuki za sukcesy naszej katowickiej drużyny.